Forerunner 570 to zegarek dla osób, które nie potrzebują pełnej funkcjonalności modelu 970, a jednocześnie chcą trochę na zakupie zaoszczędzić. Model 570 jest następcą Forerunnera 265. Zerknijcie, jaki jest Forerunner 570 w akcji, co potrafi, a czego nie. Witajcie na kanale Sportowe Testy. Zegarek do testów otrzymaliśmy od SPORTIVO.pl, autoryzowanego partnera i oficjalnego dystrybutora marki Garmin w Polsce. Mamy dla Was specjalny rabat od Sportivo. Szczegóły znajdziecie w komentarzu pod filmem. O wyglądzie krótko, bo mówiliśmy o tym już w materiale wcześniejszym. 570 jest dostępna w dwóch rozmiarach, 47 i 42 mm. Sam ekran jest większy niż 265. Na tyle, że rozmiar ekranu w większej 570 jest taki sam jak w modelu 970. Ten sam dotykowy AMOLED o przekątnej ekranu 1,4 cala. Różnica jest jedynie taka, że w 970 jest przykryty szafirowym szkłem, a w 570 mamy Gorilla Glass. Co do tego szkiełka, to jest ono lekko wypukłe i wychodzi poza bezel. Pisaliście, że dla wielu z Was to jest problem, bo ryzyko uszkodzenia i porysowania wzrasta. Faktycznie ten design nie jest zbyt funkcjonalny. Bezpieczniej byłoby osadzić szkiełko nieco poniżej bezelu, jak jest na przykład w Fenixie. Na pewno 570 zaskakuje opcjami kolorystycznymi. Jest ich sporo i są dosyć szalone. Kolorowe bezele, dwukolorowe półprzeźroczyste paski powodują, że te zegarki wyróżniają się i rzucają w oczy. Dla mniej odważnych jest też wersja stonowana. Popatrzmy teraz na 570 przez pryzmat funkcji, jakie zyskała versus model 265. Trochę tutaj się zmieniło. Mamy głośnik i mikrofon. Dzięki temu możemy otrzymywać powiadomienia głosowe podczas treningu, odbierać połączenia i rozmawiać przez zegarek podłączony do telefonu, korzystać z poleceń głosowych, które mogą przyspieszyć dojście do niektórych funkcji zegarka,
Decrease brightness.
czy rozmawiać przez zegarek z asystentem telefonu lub słuchać muzyki. Funkcji sporo, przetestowaliśmy je i działają. Głośnik brzmi wyraźnie. Zobaczcie próbkę rozmowy telefonicznej.
Cześć, słyszysz mnie?
Słychać cię bardzo dobrze, tak jak przez normalny telefon.
No, ciebie też bardzo głośno i wyraźnie, także super.
Słychać dobrze i można tak rozmawiać. Same komunikaty głosowe podczas ćwiczeń też są fajne. Posłuchajcie, jak brzmią.
Okrążenie 2, 6 minut 25 sekund.
Po połączeniu zegarka z telefonem przychodzą na niego też SMS-y i inne powiadomienia. Możemy na nie odpowiadać z poziomu zegarka albo zdefiniowanymi wcześniej odpowiedziami, które z poziomu aplikacji Connect możemy modyfikować, albo przy użyciu klawiatury, co nie jest super wygodne, ale nie niemożliwe. Te funkcje niestety działają tylko jeśli korzystamy z telefonu z systemem Android. Na iPhone'ie nie mamy tej opcji dostępnej. Powiadomienia przychodzą, ale bez możliwości reagowania na nie z poziomu zegarka. W 570 mamy też nowy czujnik tętna HR Elevate generacji 5, ale nieco zmodyfikowany, bo został pozbawiony funkcji EKG.
I nie systemowo, bo ten czujnik nie ma charakterystycznych blaszek dookoła, więc nie ma szans, że ta funkcja kiedyś zostanie tutaj dodana. Podobnie jak w modelu 970 mamy też tutaj raport wieczorny, który przed snem podsumowuje nasz dzień, pokazuje zalecenia dotyczące snu, zaplanowany na jutro trening czy prognozę pogody. W tym zegarku nowych funkcji sportowych nie ma tyle co w modelu 970. Nie ma nowych wskaźników biegowych, tolerancji biegowej czy wskaźników obciążenia biomechanicznego, ale nie znaczy to, że tych funkcji nie jest dużo, bo to w dalszym ciągu zaawansowany zegarek sportowy z wieloma opcjami treningów multisportowych. Mamy dostęp do modułu triatlonowego, planów treningowych uwzględniających wszystkie dyscypliny składowe. Możemy też sami tworzyć złożone treningi z uwzględnieniem różnych dyscyplin. Mamy również kilkanaście aktywności sportowych więcej niż w modelu 265. Zobaczmy, jak 570 sprawdza się w terenie. Zrobiliśmy kilka testów w różnych warunkach. Na początek spójrzmy na dokładność modułu GNS. W 570 mamy moduł z obsługą wielu systemów i podwójną częstotliwość. Na naszej testowej trasie zegarek odwzorował ślad rzeczywisty bardzo dobrze na całej jej długości. Na zakrętach jest precyzyjny i większości z nich nie ściął. Incydentalnie zdarzały się drobne przycięcia niektórych zakrętów. Zdarzały się też momenty, gdzie ślad uciekł na chwilę na 5 metrów od śladu rzeczywistego, głównie na prostej w okolicach wyższej zabudowy. Dystans biegu to 7 km i zegarek tyle wskazał. Potwierdza to również średnie odchylenie na całej trasie, które wyniosło tylko 1,9 metra. Dokładność GPS 570 jest na takim samym bardzo dobrym poziomie, co w wyższym modelu 970. Zobaczmy tutaj również, jak 570 rysuje ślad w wodzie. Pływaliśmy w wodach otwartych z Enduro 3 zamontowanym na bojce jako punkt odniesienia. Popatrzcie na ten ślad. W tym samym czasie mieliśmy na drugiej ręce model 970 i zachowanie GPS było bardzo podobne, czyli przyzwoicie z incydentalnymi odchyleniami. Pojawiały się w miejscach chwilowego zatrzymania, ślad wtedy potrafił odskoczyć. W drugim pomiarze, gdzie zatrzymań nie było, jest lepiej. Co do dokładności zmierzonego dystansu, to mamy 517 metrów w 570 versus 410 metrów zmierzone na bojce w pierwszym pomiarze i 310 versus 314 metrów w drugim. Pływanie bez zatrzymań lepiej mierzy dystans, ale bez wątpienia Forerunner 570 daje radę podczas pływania w wodach otwartych. Zobaczmy teraz na dokładność pomiarów tętna. Zegarek poddaliśmy naszym standardowym testom, to znaczy dwóch testerów po dwa biegi, po jednym biegu jednostajnym i jednym interwale. Spójrzmy na wyniki biegów spokojnych. Zapis tętna pierwszego testera od początku trzymał się blisko zapisu z pasa. Dalej było podobnie dobrze, w zasadzie z dwoma momentami widocznych bardziej odchyleń, dochodzących do różnicy 8 uderzeń. Średnia całego biegu to 154 na pasie i na zegarku, a wynik biegu do dwóch uderzeń tętna to 84%. Drugi tester miał zbliżony wynik na całości. Od początku zapis jest bardzo dokładny. Średnie tętno wyszło prawidłowe, 140 uderzeń na minutę, a dokładność do dwóch uderzeń tętna to 95%.
Zobaczmy teraz na interwały. Podczas pierwszego biegu 570 odwzorowała wszystkie interwały bardzo dokładnie. Jest widoczne lekkie przesunięcie śladu i po czwartym interwale niewyłapany chwilowy wzrost tętna. Przez to wynik do dwóch uderzeń tętna to 69%. Średnie tętno wskazał prawidłowo 149 uderzeń na minutę. W drugim biegu interwałowym przesunięcie jest bardziej widoczne i wpłynęło to negatywnie na wynik. Średnie tętno z całego biegu pokryło się co prawda z tym z pasa i wyniosło 141 uderzeń, ale dokładność do dwóch uderzeń tętna jest na poziomie 78%. Podsumowując, końcowy wynik wszystkich testowanych biegów to 8,6 w skali 10-stopniowej. To wynik zbliżony do Forerunnera 970 i innych Garminów z czujnikiem tętna Elevate generacji 5. A jak jest z zapisem tętna podczas pływania? Popatrzcie na ten wykres. Jest całkiem nieźle. Odchylenia są, ale nie przekraczające kilku uderzeń. Trend jest odwzorowany prawidłowo. Jedynie na końcówce jest spore przesunięcie. Będąc przy pływaniu, zobaczmy jeszcze na możliwości Forerunnera 570 na basenie. Tutaj nie ma problemu z obsługą mokrego ekranu, reaguje bardzo dobrze. Podczas samego pływania ekran obsługujemy tylko przyciskami, więc nie ma ryzyka, że coś nam się naciśnie na mokrym ekranie. O tym już wspominałem podczas recenzji Forerunnera 970, że basen jest miejscem, na którym najbardziej doceniam ekran AMOLEDowy. Jego widoczność jest fenomenalna. Tutaj przewaga nad MIP-em jest wyraźna. Zobaczcie, jak wygląda ten ekran w porównaniu z ekranem MIP w Fenixie 8. 570 sprawdza się na basenie bardzo dobrze. Nie było żadnych problemów ze zliczaniem długości czy rejestracją innych parametrów. Popatrzmy jeszcze na wytrzymałość baterii w 570. Co ciekawe, według danych producenta większy rozmiar nie ma znacząco bardziej wytrzymałej baterii w porównaniu do mniejszego zegarka o średnicy 42 mm. A ten większy, pomimo że ma rozmiar taki jak Forerunner 970, to możliwości pracy na jednym ładowaniu ma znacznie krótsze. Testowaliśmy rozmiar większy i zużycie baterii podczas godzinnej aktywności GPS o najwyższej dokładności jest między 5 a 8% przy włączonym cały czas ekranie. Natomiast dobowe zużycie baterii przy następujących ustawieniach to od 8 do 10%. Te wskazania pokazują, że przy aktywnościach z GPS jedna godzina dziennie średnio będziemy musieli ładować zegarek raz na około 5 dni. Forerunner 570 ma dużo opcji, jednak ma też kilka braków, o których warto wiedzieć. Po pierwsze, brak w nim map. Co prawda mamy kilka funkcji nawigacyjnych, ale działają one w oparciu o wyświetlany na czarnym tle ślad. Tak to wygląda w porównaniu do śladu na mapie z 970. Dla kogoś, kto potrzebuje i chciałby mieć mapy, musi poszukać innego modelu lub skorzystać z rozwiązań zewnętrznych dostawców i zainstalować na przykład aplikację Komoot. Wtedy mapy na 570 będą widoczne.
W 570 nie mamy również latarki LED. 970 jako pierwszy Forerunner ją otrzymała, ale 570 już nie. Brak EKG przez czujnik bez podzespołów umożliwiających działanie tej funkcji to kolejny brak w tym zegarku. Po opublikowaniu recenzji modelu 970 pisaliście, że nie powiedziałem nic o błędach w oprogramowaniu tego zegarka, jego zawieszeniach, restartach, lagach. Nie wspomniałem, bo ich nie doświadczyliśmy podczas testów. Zegarek ani razu się nie zawiesił, nic się nie psuło. Jedynie w tłumaczeniach pojawiał się gdzieś język hiszpański i tyle. W 570 tak nie było. Tutaj faktycznie niedoskonałości oprogramowania dawały nam w kość. I tak na przykład przy uruchamianiu treningu zawieszała się wibracja i działała non-stop, czy podczas nawigacji na rowerze, gdzie mieliśmy włączony autostop, po pauzie zegarek zawieszał się i nie ruszał stoper. Przy następnym zatrzymaniu aktualizował się o przejechany fragment i ponownie zawieszał. Podczas jednego treningu zawiesił się w trakcie i nie zarejestrował tętna czy tempa, była wyrwa w zapisie. Innym razem zapętlało się powiadomienie dźwiękowe i działało non-stop. Dużo tego. Pewnie zostanie to wszystko poprawione w kolejnych aktualizacjach, ale to w niczym nie usprawiedliwia Garmina. Niedopuszczalne jest wypuszczanie niedopracowanego produktu nie za taką cenę. Użytkownicy nie chcą być beta testerami, wkurzają się, że dostają niepełnowartościowy produkt i ja się temu nie dziwię. Tak nie powinno być. Podsumowując, Forerunner 570 to zegarek, który ma więcej niż model 265, którego jest następcą, ale mniej niż model 970. Czy jest rozsądnym kompromisem pomiędzy ceną a możliwościami? To nie jest tani budżetowy zegarek. Kosztuje prawie tyle, co kosztował 965 w dniu premiery. Konkurencja oferuje zegarki z mapami za dużo mniejsze pieniądze. Podobnie niezrozumiały dla nas jest zabieg usunięcia funkcji EKG, która również u konkurentów jest powszechna. Ale to w dalszym ciągu zegarek bardzo wszechstronny. Pomiary ma topowe. Możliwości sportowo-treningowo-regeneracyjnych ma multum. Do tego jest w odważnych kolorach i może się podobać. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej propozycji Garmina. Podpasowała Wam?